Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i kolejny odcinek wyzwania minimalistycznego życia. Kochani, moje dwa małe szkraby właśnie wstały i tutaj trzeci, najmłodszy, ojeju, się obudził, tak. Pewnie papu chce. Amando, moja droga, zajmij się córką. Nakarmimy ją piersią, przytulimy. Dobrze, ty też wstałeś, tatusiu, sikać ci się chce, więc tutaj, o, najpierw krówka, nakarmimy i sobie skorzystamy. Chciałabym jeszcze, droga Amanda, a jeszcze nie skończyłaś, dobrze? Nie wiem, jakiś błąd dziwny. Inny odcień skóry, jak kładzie ją do łóżeczka, a tutaj odcień skóry jest jaśniejszy, nie? No, zobaczcie. O, widzicie? <laughs> Nie wiem, co się dzieje. No to są uroki gry i nowych aktualizacji. No właśnie, kochani, rozwiązałam problem z aktem urodzenia, wpisałam kod i mamy akt urodzenia naszej Aury. No, trzeba sobie jakoś radzić. Widzę, że ta parka wstała, a nie, małżonek śpi. Idźcie, kochana, tutaj ładnie ogarnąć. Dylan. Chciałabym, ponieważ mamy problemy, kochani, finansowe, zaraz wam o wszystkim opowiem, a ty, złotko, idź sobie skorzystać. Ta, skorzystaj, zobaczę, co my tutaj mamy w tej lodówce. Pewnie nic. Jajka na toście, dobra, są. O, jajka na bekonie, to masz szczęście, nie musisz gotować. Chłopaki, bierzcie porcyjki. Proszę, widzę, że mała wstała. Gdzie ty się, skarbie, wybierasz? Nie ma żadnej pobudki, tylko skorzystaj sobie z nocniczka. I chciałabym, żebyś także sobie wzięła papu, dzięki czemu się już wami tak zajmiemy. Ty, kochana, weźmiesz sobie gorący prysznic, a ty właśnie prysznic bierzesz i możesz sobie coś zjeść. No i dziecko płacze. Auruś, co się dzieje? Brudna pielucha, to mama się tobą zaraz tutaj pozajmuje. A tatuś, kochani, zajmie się, zresztą wujaszek także, zajmie się naszym ogrodem. Co tu tak śmierdzi? No to wyrzuć, nie mamy innej rady. Tatusiek nie sobie skorzysta. I tutaj musimy się zająć odchwaszczeniem, nie? Ojejku, odchwaszcz.
Możesz podlać teren i opryskaj przeciwko owadom. Kochani, wspomniałam... Co tutaj robisz? <laughs> Aha, no tak, bo wyrzucałeś. Wspomniałam, że mamy problemy finansowe. Już wam wszystko tłumaczę. Na razie tak, sprzedaj mi nasze uprawy. A tutaj możemy, no nie możemy, ojeju, jeju, możemy tutaj. Posprzedawaj i to szybciutko. Kochani, nie mamy na rachunki, wyobrażacie sobie? Pierwszy raz coś mnie takiego spotkało w naszej rodzince, że nie mamy na rachunki. Ktoś tutaj o braciszku, nie mam czasu. Momencik. Dzieci zjadły. Zjadł Nikolas. To Alano. A, to tak. Wyczyść te śmierdziele. Ty możesz tutaj podejść. I mama się Nikolasem na razie zajmie. Jory chyba je, nie? Nie, już skończyła. Ojej, ale te dzieci dzisiaj szybkie są. A ty się musisz nalatać, nie? Ty jesteś głodny, to weź sobie. Jeszcze musimy naszą farmą się zająć. Ty też możesz później zjeść. I kochana, wykąpiesz mi Jory. A Amanda, jak skończy, to wykąpię Nikolasa. Zresztą zobaczymy, która skończy ostatnia. Kochani, jak wspomniałam, mamy problemy finansowe. Nie mamy na rachunki. Jak widzicie, wynoszą one 8587 simolonów. My mamy jak na razie na koncie 7962 simolony. No i tak dziewczyny ze sobą rozmawiały, postanowiły zwiększyć zakres usług naszego sklepu, bo jak wiecie, my żyjemy, to pokolenie żyje przede wszystkim z farmy, żyje przede wszystkim z wyrobów, z naszych wyrobów i co w tym sklepie uda nam się sprzedać. Możesz wykąpać Aleksa, a ty, złotko... A całkiem nieźle, jak widzicie, jego umiejętności. Nie, on się tutaj pobuduje, o. Tym się zajmie. Dobra.
To idź odchwaszczyć i podlać. Tak, <laughs> wracam znowu do tematu. Jak wiecie, nasze... No momencik, momencik, momencik. Tutaj mała. Ona z komunikacją. Niech ona sobie tutaj klapnie i poogląda filmy na tablecie. No i kochani, ponieważ jak wiecie, to pokolenie żyje tylko z farmy, tylko z wytworzonych przez nas wyrobów. Dziewczyny długo, długo rozmawiały ze sobą, no i postanowiły zwiększyć zakres usług naszego sklepu. Jeszcze sprzedamy miodek. O. Nie znoszę tak przerywać w pół zdania. Chodź tutaj jeszcze, pobaw się i pogłaszcz. Dziewczyny, kochani, postanowiły zwiększyć zakres usług naszego sklepu na możliwość kupowania naszych wyrobów przez plopsy. Tak, Amanda, kochani, najlepiej jej się to udaje. Moment, bo ty jesteś głodna. Chciałabym, żebyś zjadła. Tutaj potrzebujesz uwagi, to tata się zaraz tobą zajmie. Ty masz co robić. Moja droga, chciałabym, żebyś mi wytarła i możesz posprzątać. I zaraz wrócę <laughs> do przerwanego wątku. A ty, mój drogi, chciałabym, żebyś tak... Opowiedz dziecku śmieszną historię, porób zabawne miny, obejmij czule, pochwal i możesz go pouczyć mówić. Tatusiowie dzisiaj do lekcji. Ty się później ogarnij pod prysznicem. Ty w miarę okej się czujesz. No i kochani, tak Wam wspomniałam, poszerzamy zakres usług naszego sklepu. Będziemy teraz sprzedawać przez internet, przez Plopsy. Amanda jest znawczynią właśnie Plopsów. Udało już się jej co nieco posprzedawać. Zresztą, kochani, sobie jeden dzień z nimi pograłam, żeby trochę tutaj popracować. Piękne pufki udało nam się Zrobić. Chciałabym, żebyś wystawiła je na sprzedaż. Taki śliczny ochraniacz, ocieplacz na skrzynkę. Także wystawiamy. Wystawiamy także zrobione przez nas ubranka. No i mam nadzieję, że sprzedaż nastąpi w miarę szybko. No niestety opłaty musimy ponosić. Miodek, mam nadzieję, że sprzedajesz. To co? Będziemy dalej dziergać, nie? Może teraz w tym kolorze chciałabym, żeby zrobiła. No i nasza Alana, kochani, malowała, malowała i jeszcze raz malowała. Tutaj widzicie, jak wygląda jej aspiracja. Chciałabym, żebyś, kochana, tak, to będzie sim dzieło, o. Wystawimy to wszystko na plopsy. <laughs> Tak, wystawiamy. Te też nasze dzieła i mam nadzieję, że w miarę szybko. O! No proszę, już! Sprzedaj. A to jeszcze miałaś wystawić. Wystawiałaś wszystko? Tak. Co tam miałaś w wyposażeniu? No to moja kochana, siadaj i dziergaj, dziergaj, bo dobrze ci to wychodzi. No co tam, chłopcy? Sika ci się chce, więc jak tata skończy marudzić, to <laughs> sobie pójdzie skorzystać. Małemu też się chce sikać. Ojej, ale ty się ładnie bawisz tam. To idź sobie skorzystać. Jory, siku? Nie. To niech ona jeszcze tam siedzi, buja się. I wiecie... Och, te plopsy, te plopsy, mała płacze. No to ciocia się nią zajmie, słuchajcie. Pokarmimy ją, pokołyszemy, poprzytulamy, porozmawiamy, porobimy głupie miny i wracamy. To nie? Nie dodaj do ulubiony, tylko chciałam. Aha, to są te twoje malunki, jak byłaś dzieckiem. Dobra. I jeszcze to wystaw. No i zobaczymy. Dzierganie, inne ozdoby. A świeczki?
Może to ten złom nie. Bo, no właśnie, to chciałabym, żebyś też wystawiła. Musimy poczekać. To czekamy. Dziergamy. Uczymy się, jak wygląda ta twoja nauka. Nie twoja, tylko małej. Na drugim poziomie. Jeszcze myślenie. Chciałabym, żeby przynajmniej było na trzecim. Już! Ojeju. Ten, mógłbyś mi... W ogóle jak się czujesz? A całkiem nieźle. Mógłbyś nie to, tylko chciałabym, żebyś poczytał chłopakom bajkę. Tutaj masz chłopaków. Tutaj oni są. A, dobra, ruszyli za wójciem. Uuu, baby najmłodsze. <laughs> Nasze słoneczko. Kochani, wspomniałam wam, że planuję z nimi jechać na wczasy, na wakacje. Zresztą muszę wam wspomnieć, że już niedługo skończy nam się lato, ponieważ najważniejsze są rachunki, nie ukrywajmy tego, a już dostałam informację, że muszę zapłacić rachunki. No więc, kochani, to jest ważniejsze. Na wakacje pojedziemy sobie kiedyś indziej, no tak jest życie, plany wakacyjne odleciały, kochani, w siną dal. Jasne, że byłoby łatwiej, gdybym... Coś tutaj jest? Pewnie rachunki. Łatwiej jakbym sprzedała stąd i bym miała tą kasę, no ale <laughs> tak nie chcę iść z tą generacją na taką łatwiznę, chcę im trochę utrudnić życie. No i sobie, mój drogi, widzę, że problem z zabawą, ale ze sikaniem, tak, siku musi być. Idź sobie skorzystać. Mógłbyś poglądać sobie telewizję, a ty miałeś czytać małym dzieciom. O, Jory skończyła, bardzo fajnie. Ona też niech posłucha bajkę. Co ten wujaszek tak kurczę kręci się i kręci i nie umie w jednym miejscu czytać? Że te biedne dzieci nawet nie wysłuchają bajki. Poszedłeś łapki umyć, musisz zmienić brudną pieluchę.
I chciałabym, żebyś coś mi stworzył, bo to też byśmy sprzedali. O, gadżety może, co? Mamy. Mechanizmów nie mamy. A tutaj musimy odzyskać jakieś części. <laughs> A ja nie mam nic. Nic, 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 nic. O, napraw. Dobrze, kochana. Jory, zapomniałaś tabletu. Spać ci się chce. O, ale oczywiście wystawiamy. I podziergamy może obiekty. Jakieś dekoracje. Co tutaj możemy? O, jakie fajne, jakie słodkie. Słuchajcie, dzieciom muszę to zrobić. O, jakie słodziutkie. O, <laughs> jakie słodkie. Słuchajcie, dla naszego maluszka taką ośmiorniczkę, proszę. Rób. I tak Aura będzie miała niedługo urodzinki, bo jutro, ale wiecie, że niemowlaków postarzam poza kamerą, natomiast na drugi dzień hurtowe, kochani, urodziny moich bobasków i później gaj. No to w ten dzień zrobię wszystkim jednocześnie urodziny. Żeby nie było. Zamiast 3 w jednym będzie 4. No i wiesz co, tata? Coś słabo czytasz. Muszę ci powiedzieć. Słabo, słabo, biedne dzieci. Spać im się chce, słuchajcie. Spać. Może drzemkę, tak. Wyślę ich na drzemki. Osiku. Nie bujaczek, tylko skorzystaj sobie i idź. Och, znowu jakiś błąd. Na drzemkę. Nikolasik też. O. Co my tutaj mamy? Kochana. O nie, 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 nie. Moment. Odzyskaj części. Opraw. I idzie na plopsy. Może jakiś portret. Pszczółki zaatakowały, niedobre. Wyrzuć nakarm. I coś mi tutaj kurczę lata.
Tu? Przysięgłabym, że tu jakieś robactwo. No tak! O, możemy ewoluować. Ale to jest jakiś... A nie, to chyba stąd. Dobra. <laughs> Smutny jest, słuchajcie. Gaj jest smutny. Drogi Gaju, idź sobie skorzystać. Weźmiesz prysznic. Oj, pięknie. Udało nam się coś sprzedać. Tak, tak. Dostarczymy. Wow! Ten sweter. Idziemy w swetry, kochani. Idziemy w swetry. No mam nadzieję, że to się Simom będzie podobać. Zaraz musimy coś jeść zrobić. Dziewczyny, która z was dzisiaj będzie gotować? A ty co, przy telewizji? Dobra. Gaj, co robisz? Wiesz co, to mógłby sobie usiąść, pooglądać i pogadać. Pochwal, bo wy mało ze sobą rozmawiacie. A chciałabym, żebyście jakoś się przynajmniej lubili. W końcu mieszkacie ze sobą. Gdzie idziesz, Amanda? Spać? Pewnie spać. Ukończyła arcydzieło. No i pewnie by mogła je sprzedać za 2000, słuchajcie. Ciężka sprawa. Na plopsy idzie. Na plopsy idź sobie skorzystać. Nakryjesz mi ładnie do stołu, bo chyba jadło coś tam mamy, nie? W tej lodówce to ja mam pełno. A to? Mogę to sprzedać? A przyciągnąć? Stek został jeden. Coś tajemniczego też. Pieczone ziemniaki. Okej. To kto jest tak umierający? Tobie się sikać chce i sobie skorzystać. Weź porcję. Weź porcję. Tutaj panowie rozmawiają, ale niech także już wcinają. Jeszcze dzieci musimy nakarmić. Dzieci, dzieci. To zaraz damy im papu. Może te brownie. Nie pofalam, ale niech będzie.
No, weź sobie porcję. Amanda wzięła. No nie, później obudzisz się i będziesz głodne. Dobrze. Jory weź sobie, a chłopaki wezmą sobie to. No i będą w miarę najedzeni. Jeżeli chodzi o wakacje, kochani, to jak to się mówi, co się odwlecze, nie uciecze, nie martwcie się. Najważniejsze są dla mnie te rachunki, żeby je opłacić. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze coś sprzedać. Ile? No, tam było ponad 8, nie? Jeszcze brakuje, ale mam nadzieję, że <laughs> uda nam się, kochani. Dzięki, Guy. Ty jesteś bardzo śpiąca. Ja bym chciała jeszcze, żebyś podeszła do Aury. Aura śpi, nie. Nakarmisz ją jeszcze piersią, pokołyszesz, poprzytulasz, porozmawiasz i możesz iść spać. Dylan, ty to samo. Wy się dobrze czujecie. Nawet odłóż, a Guy mi to posprząta. Dzieci. Kochane, słodkie dzieci. Ojć. Tak, maluszki skorzystają sobie z nocniczków. Oj, uwaga, uwaga, muszę się Jory zająć. I Nikolasem. Alarm. Alarm, słuchajcie. To tak, chodź. Pochwal małego. Poznaj. Chciałabym, żebyś poprawił mu humor i się z nim pobaw. Jory, słodkości, ty moje złotko. O, widzę, dziękuję za postawienie tutaj talerzyka. Ty się nią zajmiesz. Widzieliście? Obejmij małą czulę. Możemy się z nią także pobawić. A ja ten talerzyk dam do śmieci. O. I trochę zarobiliśmy. Minimalnie, bo minimalnie, ale się udało. Nikolas. Dobrze, jeszcze trochę. Opowiedz mu historię. Pobaw się z nim. O, właśnie, właśnie, właśnie. I na razie to wszystko.
Tutaj obejmij małą czulę, popraw humor, porób zabawne miny i się z nią oczywiście pobaw. <laughs> Jakie to słodkie! Słuchajcie, uwielbiam tą interakcję. Wiem, zachwycam się bez przerwy, ale tak samo jak poślij pocałunek, tak właśnie tą interakcję także bardzo lubię oglądać. A mając tyle bobasów w tej rodzinie, to warto z tego korzystać. Co się stało? Bardzo rozgniewany, bardzo rozgniewany. Łojciu. Okaż mu miłość. Pochwal. Może nie, bo się zdenerwuje. Opowiedz historyjkę. Ale położymy go spać, słuchajcie, no co za buntownik. Poczytaj mu do snu, to mam nadzieję, że od razu się uspokoi. Co za buntownicze dziecko. Niezależne. Może dlatego. A moment, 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 wujciu, słuchaj no. Żadna baja, ja chcę sikać. I on sobie skorzysta. A ty tutaj podejdź. I później możesz go położyć. O, coś udało nam się, słuchajcie, sprzedać. Łypnę sobie tutaj. O, i uwaga, kochani, ładnie ogarnięta małej. Możesz także poczytać jej do snu. Otulisz ją kołderką i mała zaraz pójdzie spać. Coś ty taki rozgniewany, słuchaj, no ty mały... Dobrze, to może ona, ta mała <laughs> Alana się tym zajmie. A ty jesteś głodny, no... No ale mi jadłeś przecież, dziecinko. No nie będzie te brownie, no trudno. No weź sobie. Dobrze, to ty zjedz te brownie, a ty, mała, idzie sama do łóżka? Śpi. Miałaś ją przecież położyć. Sprzedajemy i kochani, mamy na rachunki. O, zmęczona jest Alana. Nie szkodzi. Najważniejsze, że możemy zapłacić rachunki, nie odetną nam prądu ani wody i na koncie, moi drodzy, mamy tylko 182 simolony, a ty możesz iść już spać.
Gaj przypilnuje dzieci, niech on schowa to do lodówki, nakryje mi do stołu na śniadanko i poczekamy jeszcze, jak mały buntownik, słuchajcie, pójdzie spać. Dobra, niech on idzie spać. Jutro się mama tobą zajmie. <laughs> A tymczasem, kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek wyzwania minimalistycznego życia. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No a teraz się z Wami żegnam i jak zwykle mówię Wam pa pa!